To się nie dzieje naprawdę. To by się coś pomyliło. On w ogóle, patrzcie, jaki cel zrobił. 9733%. Cześć, siemano, ja jestem Adixowyy, a dzisiaj przedstawię wam moją reakcję na donate'a 200 zł. Zapraszam do oglądania.
Gentelix nie jesteś głupi XD 100 zł.
Co? Co? Gościu, ty jesteś chory?
Pokłoń się królowej.
Gantelix, serio?
Pokłoń się królowej.
Nie, nie, nie wierzę w to. Nie wierzę w to. Nie wierzę w typa. To się nie dzieje naprawdę. To by się coś pomyliło. On w ogóle, patrzcie, jaki cel zrobił. 9733%. Nie, to jest fake. To jest na stówę fake. Fake donate jak nic. Nie, nie, to jest fake. To jest fake jak nic, to jest fake.
Gentelix dobra to masz drugie i uwierz XD 100.
Co? Ja i tak ci nie wierzę, chłopie. Nie wierzę ci. Ja ci nie wierzę. Ty jesteś chory. No chory człowiek, Biedron do mnie dzwoni, ty.